Witam Was gorąco, witam Was serdecznie. Ja jestem Dowgiało Leszek, a to jest edukacyjny przegląd Progresowni, w którym regularnie przybliżamy Wam ciekawostki, nowości ze świata edukacyjnego. Na dziś również przygotowaliśmy kilka takich ciekawostek, więc przechodząc do sedna. Pierwsza rzecz, bo zadajecie pytania, co z tak zwaną aferą podkarpacką, <laughs> czyli szkołą, gdzie została zawieszona nauczycielka. No, sytuacja trwa, rozmowy trwają, e, brakuje mi mediacji, powiem Wam szczerze, ponieważ tam dla tych, co nie widzieli poprzednich odcinków, zachęcam. E, Rzecz była w tym, że uczennica, chyba Gazeta Wyborcza pisywała, uczennica terroryzowała szkołę, tak można to poetycko nazwać, uczennica stosowała przemoc wobec nauczycieli, wobec kolegów, koleżanek i nauczycielka prowadząca, wychowawczyni, bo tam w klasach jeden trzy, to druga klasa, została zawieszona, ma postępowanie dyscyplinarne. Szczerze nie wierzę, że, nie wierzę, że postępowanie doprowadzi do skazania nauczycielki czy jakichkolwiek innych e, takich rzeczy. Natomiast sam fakt, że dyrektor podjął zamiast mediacji, podjął walkę rzeczników dyscyplinarnych i to, co mówią rodzice, bo z nimi też mam kontakt, nawet będziemy tam reportaż kręcić niebawem, to nawet jeżeli chodzi o kwestię związaną właśnie z rodzicami, co jest ciekawe, rodzice nie chcą linczu, rodzice na spokojnie chcą, żeby sytuacja w szkole się opanowała, żeby dzieci były bezpieczne. Pamiętajcie, jeżeli w takiej sytuacji jesteście, pięćset jedenaście pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć sześćset, to jest numer do mnie, pomogę jak mogę. I to jest, myślę, że najważniejsza rzecz, żeby zapisać sobie ten numer. On też jest na stronie Progresowni, progresownia kropka com kropka p l i to jest dość istotny element. Jeżeli chodzi o kwestię związaną co dalej z tym, no postępowanie trwa. Niebawem będziemy mieli wywiad w podcaście, wywiad z panią, mam nadzieję, wiceminister edukacji oraz kuratorami oświaty, którzy będą przybliżali nam te zagadnienia techniczne, ich poglądowe, więc jeżeli jest jakaś rzecz, o którą chcecie zapytać kuratora oświaty, napiszcie do mnie maila, bądź napiszcie do mnie es em esem czy Facebookiem na Progresownię albo na profilaktykę według Leszka i ja to ogarnę. Bez problemu zapytam w waszym imieniu kuratorium i ministerstwo. Przechodzimy do newsów na ten tydzień, a o tamtym będę was na bieżąco informował. A i jeszcze w formie anegdotki, ci co mnie znają, to wiedzą, ci co mnie nie znają, to ja tylko przybliżę standardy ochrony małoletnich. Ja się tym bardzo e, dobrze Bardzo dobrze, nie wiem, czy ogarniam, natomiast to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, to jest kwestia tego, że w momencie, w którym to jest, zostało zdemonizowane, tak, standardy zostały zdemonizowane, nastąpiło duże tąpnięcie i to był bardzo duży problem, ponieważ w standardach są takie zapisy i tutaj uwaga, mam nadzieję, że siedzicie. Przemoc podejrzewamy wtedy, kiedy dziecko przejawia zachowania autodestrukcyjne wobec zwierząt. To jest jeden do jednego zapis ze standardów z badania. Przechodzimy do sedna. Na początku rzecz bardzo e, tragiczna. E, Czternastolatek odebrał sobie życie, bo uzależnił się emocjonalnie od postaci wygenerowanej przez A I. E, To widzimy w internetach. Sprawa z tego roku została opisana w internecie. Mi gdzieś na jakiejś rolce to śmignęło. Generalnie chodzi o to, że chłopak ciągnął się w czat z postacią, która była z gry o Tron inspirowana i tak emocjonalnie uzależnił się od tej osoby, że, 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 że gdzieś tam, gdzieś tam doszło do tragedii. I tutaj pamiętajcie, drodzy rodzice, drodzy nauczyciele, rozmawiajcie z uczniami, a jeżeli czujecie się niefajnie, jeżeli czujecie, że w głowie macie dużo niefajnych myśli, jeżeli czujecie, że coś złego się dzieje w waszej głowie, jeżeli macie jakiś problem, udajcie się do szkolnego psychologa, udajcie się do pedagoga, porozmawiajcie z kimś, zadzwońcie na sto szesnaście sto jedenaście, szukajcie, poszukajcie dla siebie pomocy, ponieważ to jest fenomenalna rzecz, kiedy możemy się komuś wygadać i ktoś nam pomoże. Nie zostawajcie z tym sami, a jeżeli zobaczycie, że jakiś wasz rówieśnik bądź kolega, koleżanka zachowuje się w sposób dziwny, czyli inny niż zawsze, chodzi troszkę smutniejszy i tak dalej, też poproście kogoś dorosłego o wsparcie, o pomoc, bo na tym ta, ta rzecz polega. To też pokazuje o tym, jak brak higieny cyfrowej powoduje w naszej głowie pewne, pewne zaburzenia, pewne zmęczenie materiału, ale też to, co jest mega, mega, słuchajcie, istotne, potrzeba więcej o tym, więcej o tym mówić, więcej mówić o tej higienie cyfrowej, bo z jednej strony kolejny news i tak będziemy wokół tego troszkę przez chwilę bytować. Szkolne komputery do regularnej wymiany. Dzieci pracują nawet na dziesięcioletnim sprzęcie. Na stronie bankier, bankier kropka p l możemy takiego newsa przeczytać, że szkoły są zacofane, szkoły co pięć lat powinna być według niektórych prezesa Unii Miasteczek Polskich, powinno, powinna być zmiana sprzętu, natomiast nie ma Niektóre sprzęty mają dziesięć lat. Ja pamiętam swoje liceum, pół godziny się komputer włączał, zostało nam piętnaście minut lekcji, żeby odpalić Painta, a to było już w liceum i zaczynaliśmy lekcję o siódmej dziesięć, więc ktoś musiał przed siódmą w ogóle przyjść, żeby powłączać te wszystkie kom- komputery. E, <clears throat> I tutaj jest potrzebna, <laughs> potrzeba pewnej noweli, bo resort, no K S K P O możemy, nie? Bo to jest gdzieś tam kamień milowy w K P O i tam określone są minimalne obowiązujące standardy wyposażenia wszystkich szkół w infrastrukturę cyfrową umożliwiającą pracę, więc tutaj e, widzimy, że widzimy, że jest to dość potrzebne. Czy jest duże zapotrzebowanie? Tak, ponieważ do, tutaj z artykułu wynika zapewnienie nowych komputerów przenośnych do dyspozycji nauczycieli co najmniej pięćset pięćdziesiąt trzy tysiące sztuk, trzysta trzydzieści sześć sztuk i, i uczniów co najmniej siedemset trzydzieści pięć tysięcy sztuk. Wyposażenie sal i połączenie z siecią LAN co najmniej stu tysięcy sal. No to już są pieniądze konkretne, ale gdzieś chyba to jest dobry kierunek, nie? Żeby, żeby ten sprzęt był, żeby dzieciaki potem, jeżeli to jest zwłaszcza kierunkowe jakieś e, zajęcia szkolne, jakiś, nie wiem, technik, informatyk, cokolwiek innego, to myślę, że to jest bardzo istotne, żeby to było, bo my troszkę, troszkę uciekamy w ten świat i mimo że uciekamy w ten nowy świat, to w Gazecie Wyborczej pojawił się artykuł e, badania PISA, to też pewnym wiralem się obrzuciło, obróciło na Facebooku. <laughs> E, Dużo moich znajomych udostępniało to, że Polacy nie chcą się uczyć, polskie dzieci nie uwielbiają uczyć się nowej rzeczy, dwadzieścia sześć procent, czyli to tak jak prze-, przewijaliście rolki na Facebooku i była Polska na dole czerwona, to właśnie o to chodzi. I wiecie, to jakby, no to jest jakaś tam tragedia, natomiast to jest bardzo wąskie badanie, w sensie wynik, który mamy, jest dość wąski i nie możemy wszystkiego określić. Natomiast to też trochę jest pokłosie tego, że po pierwsze internet nie daje nam wiedzy, daje informacje, więc nie możemy powiedzieć, że przewijając rolki na TikToku, to my gdzieś tam jesteśmy fantastycznie doedukowani, bo wszystko wiemy. Nie, mamy natłok informacji kompletnie zbędnych, kompletnie zmiennych, więc nie jesteśmy w stanie tego kompletnie w-, y, zmienić. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że to sama ta kreatywność dzieci w polskich szkołach, umiejscowienie w ławkach, czy e, to, że gdzieś tam są jakieś wyzwania, y, kreatywność pewna, no to to też by y, bardzo pomogło. Natomiast y, nauczyciele są gonieni z materiałem, y, uczniowie muszą coś tam, coś tam tworzyć i e, uczeń nie poszukuje, nie docieka, ponieważ to, co bardzo fajnie powiedział profesor Kaczmarzyk, Szkoła to jest takie miejsce, gdzie osoba, która wie, przepytuje osobę, która nie wie, tak? Co, co, co już powoduje pewien dyskomfort, ale my mamy takie totalne wynaturzenie w edukacji i, i tego zaciekawienia nie ma, ponieważ uczniowie mają widzieć fajnie, jak uczniowie widzą, oczywiście prześmiewczo mówię fajnie, w nauczycielu takiego zbawcę, który wszystko wie i to jest problem, ponieważ my nie potrafimy czasami odnieść się do tego, co jest za oknem, a mamy jakieś tam książki i, i, i tłoczymy, więc to jest dość istotny etap, więc dzieciaki nie chcą się być może tak uczyć nowych rzeczy, nie mają chęci, ponieważ przesyt informacji, jak jest w internecie, a dwa, forma przekazu, która, która jest e, troszkę męcząca. I co, e, co w związku z tym, co możemy tam wytworzyć, co możemy stworzyć, słuchajcie. Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Tak, mamy jakieś, jakieś tam pomysły, edukacja ma jakieś pomysły. Natomiast czy to się sprawdzi, nie wiemy, tak? Wszystko idzie w tą edukację, ten, tą, tą cyfrową transformację edukacyjną i Rada Ministrów przyjęła dwunastego września politykę cyfrowej transformacji edukacji, czyli idziemy w tym kierunku. To, co cały czas powiedziałem, że będziemy kręcić się przez dłuższą chwilkę przy, ty, przy tych technologiach, dokładnie tak się dzieje. Na portalu samorządowym o tym jest bardzo duży artykuł, że Polska ma plan zmian w edukacji na następne dziesięć lat. Z artykułu, co prawda, za, za dużo nie wynika, są tylko kierunki, że konieczna jest ta transformacja cyfrowa, rozpowszechnianie podstawowych kompetencji cyfrowych, bo dzieci, tak jak powiedziałem, mają dużo wiedzy, ale nie mają kompetencji cyfrowych, tak? Cofamy się do średniowiecza, nawet taki artykuł był. Nawet na Korczaku, na uczelni, z którą współpracuję, jest jeden kierunek higiena cyfrowa, jako pierwsza raz uczelnia w Polsce. Mamy higienę cyfrową na uczelni, więc, więc to jest dość istotny element, że, że, że my też jako specjaliści dostrzegamy e, pewne, e, pewne rzeczy. No i tak jak wiemy, wszystko kręci się koło koło pieniędzy, ale zanim do pieniędzy dojdziemy, jeszcze jeden ciekawy news. Przerwy w szkołach będą dłuższe. Takie pytanie zostało zadane na jednym z portali, ponieważ pani, pani posłanka Barbara Grygorcewicz uznała, że przerwy dwudziestominutowe są za małe i powinna być taka przerwa koło godzinki. I jak ta byłaby przerwa godzinna, obiadowa, to by dzieciom się lepiej jedzonko trawiło. Czy to jest dobra zmiana? No, jeżeli byśmy mieli, tak jak ja teraz byłem w jednej ze szkół, yy, nie pamiętam ile jest uczniów, ilu jest uczniów, kilkuset uczniów, są trzy przerwy obiadowe, czyli byśmy mieli, żeby wszystko pomieścić logistycznie na stołówce, więc jeżeli przerwa trwa godzinę, to trzy godziny z tego dnia byłaby obiadowa. I jak to zorganizować, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast nauczyciele tam nie robią problemu, jeżeli uczeń z przerwy obiadowej się spóźni, tak dostosowali materiał, że jest to, jest to ok, tak? I zdaniem posłanki wprowadzenie dłuższej przerwy obiadowej, tutaj cytuję panią posłankę, która docelowo powinna trwać godzinę, w szkołach przyniosłaby liczne korzyści. Uczniowie mieliby dużo czasu na spokojne zjedzenie pełnowartościowego posiłku. To wpłynęło pozytywnie na ich zdrowie, samopoczucie i zdolności poznawcze. I posłanka zapytała ministerstwo. Ja jakby tym tematem troszkę się zajmę jeszcze. Będę zapytam ministerstwo, jak będę niebawem, <laughs> czy jakiekolwiek prace w tym będą, w tym kierunku będą szły, bo jest to dość ciekawe, nie? Dość ciekawe jest. Kolejna rzecz, no to tam pikuś, tak? Zmiany w progach zdawalności matury tuż przed maturą, nowe zasady mają sens i to jest pytanie, bo tylu samo ilu zwolenników, tylu przeciwników. Niektórzy twierdzą, że to w ogóle matura już nie ma sensu, bo to żaden, żadna, żadne sprawdzenie intelektualne, tylko to po prostu trzeba odfajkować. Natomiast wiecie co, ja do matury mam w ogóle dziwne takie nastawienie, nie? Bo my cały czas mówimy kompetencje, najlepsze komputery, najnowszy sprzęt, a finalnie dziecko dostaje długopis, kartkę i musi robić, nie? I, i to już mi się nie podoba. Natomiast kwestia, kwestia jest tego typu, że no zobaczymy, jak to się rozwinie. Ja, ja jestem takim troszkę sceptykiem e, tych matur. E, wolałbym chyba egzaminy, egzaminy wewnętrzne na studia, bo ja zdawałem maturę z matematyki, której nie miałem na, na uczelni, bo ja jestem po pedagogice, więc, więc nie miałem mat-, matematyki, ja dobrowolnie wybrałem, bo ja jestem starym człowiekiem i mogłem wybrać sobie matematykę i, i, i tak w, z rachunku <laughs> prawdopodobieństwa wyszło, że największa szansa, że ją zdam, bo wtedy miałem trochę inną wizję siebie. Wtedy bardziej, bardziej chciałem być mechanikiem samochodowym, ale w tym okresie nie było takich szkół. Ale to zobaczymy, co będzie. Tak, zobaczymy. M E N ogłasza, że może coś takiego zrobić. I teraz wchodzimy, słuchajcie, w pieniądze. Jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze i e, słuchajcie, <laughs> bardzo ciekawe rzeczy. Pierwsza sprawa, klasy, nauczyciele klas jeden, trzy ponad podstawówki, dwa i pół koła na zakup laptopa. To jest efekt interwencji Z N P. Dystrybucja bonów rozpocznie się w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego. Czy cofam to, co powiedziałem, że Z N P nie działa? E, Nie, <laughs> nie, nie cofam. Generalnie nie działa tak, jak by chyba nauczyciele oczekiwali. To jest najgorsza rzecz. E, Czy te, te, te bony są spoko? Okej, jest to bon dwa i pół tysiąca, to jest kupa kasy na laptopa, jest okej, z tym, że nauczyciele pewnie mają laptopy. Ja tak sobie myślę, to nie jest tak, że nagle nauczyciele dowiedzieli się, co to jest laptop. Osobiście wolałbym, żeby te pieniądze na Dzień Nauczyciela w formie bonu, nawet nagrody za to, że cieszymy się, że jesteście. To też byłoby mile widziane, gdyby to była gotówka. Zróbcie sobie z tym, co chcecie. Tak, jak chcecie komputer, kupcie sobie komputer, to nawet można tak nazwać. Na... Ale można też kupić, nie wiem, tak jak ja, gimbala na przykład, czy, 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 czy mikrofony, które już od przyszłego odcinka będą profesjonalniejsze, a nie telefoniczne, więc jakby dajmy tutaj, moim zdaniem elastyczność jest bardzo bardzo ważna. Jeżeli chodzi o pieniądze, to ciekawe, ciekawe sformułowanie z Unii Miast i tutaj pan, pan Grzegorz Cichy, burmistrz Proszowic, przewodniczący Unii Miasteczek Polskich, mówi o tym, że nauczycielskie pensum powinno wynosić dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem godzin, bo tak się pracuje w szkołach specjalnych. Na portalu samorządowym dość dużo, dość długa rozmowa z tym panem jest. Oczywiście, oczywiście bierze bardzo dużo na siebie, to samorząd oczywiście, tak, chciałby, żeby to było P K B, żeby uzależniać wynagrodzenia przy tym zwiększonym pensum od przeciętnej krajowej, ale też od mieszkańców, od tego, gdzie zamieszkujemy, bo inne koszty życia będą w Warszawie, inne u mnie w Braniewie. Natomiast, natomiast on jest za tym, żeby pracować więcej i generalnie, żeby taką roszadę zrobić, nie? Bo to by rozwiązało nam wtedy y, zastępstwa doraźne. I on też jest, ja akurat za tym też jestem, to nie tak, że, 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 że gdzieś tam nie zgadzam się z tym człowiekiem we wszystkim. Bardzo fajną rzecz powiedział, że urlopy na podratowanie zdrowia powinny być z zusu, a nie z samorządu. I ja się za, z tym totalnie zgadzam. A jeżeli chodzi o ZUS, kolejny news, który się z tym wiąże, nauczyciele na koniec roku bez wypłat i składek ZUS, kryzys finansowy samorządów. Są samorządy w Polsce, które są w trakcie zaciągania kredytów, żeby nauczycielom dać wypłaty. Są samorządy, które nie płacą składek ZUS za nauczycieli, dla nauczycieli, ponieważ nie mają na to środków i muszą pokrywać to z pożyczek, tak? Jest to w samorządzie niefajna sytuacja, ponieważ zaciągamy pożyczki na bieżące wydatki. To jest niefajne i to jest no, dość dziwne, tak? Ale to jest trudna kondycja. Gminy szukają oszczędności kosztem nauczycieli, nie ma nagród, nie ma, du-, du-, duża ilość rzeczy jest wycofywana finansowo. Ja pamiętam, jak jeszcze byłem radnym, czy jak pracuję ze szkołami, szkoła daje plan budżetu na przyszły rok, skarbniczka radni czy skarbnik radni ucinają. To jest proceder z wielu, z wielu miejscowości. Ucinają, że tyle nie potrzebujecie pieniędzy, robimy cięcia, ponieważ bi-, musimy zbilansować budżet, to więc to troszkę oszukamy w liczbach, liczymy się z tym, że będziemy musieli dołożyć wam pieniądze, ale to będzie za trzy kwartały, a co się z tym wiąże, to jest problem nie na dzisiaj, Rio przyjmie. <laughs> Tak to się dzieje, słuchajcie, e, w samorządach i tych pieniędzy po prostu brakuje. Czy jest to złe planowanie? Myślę, że ta, trochę tak, bo uważam, że dyrektor, jeżeli wybieramy dyrektora, to on jest kompetentny, żeby mieć swój budżet. On jest kompetentny, bo on wie, ile potrzebuje pieniędzy, tak? Jeżeli wiemy, ile będzie najniższa krajowa, wiemy, jakie będą podwyżki, to zaplanowanie pieniędzy na rok nie jest takie trudne, tak? Bo to siedzimy Excel i lecimy, tak? Tyle nauczycieli takich, tylu takich, tyle dodatków, więc to bezproblemowo nam idzie, więc to jest pikuś. Natomiast No, tak się stało. Brakuje. Przykład z gminy Bodzentyn i Bytom pokazują, że lokalne kryzysy budżetowe przekładają się na destabilizację. I teraz <laughs> uwaga, przy tych, przy tych newsach idziemy do kolejnego. M E N ogłasza sukces. Dzięki podwyżkom udało się zatrzymać odpływ nauczycieli z zawodu. Są podwyżki, a, nie, a są szkoły, gdzie nie ma wypłat. I to jest paradoks, nie? Dzięki podwyżkom udało się zatrzymać odpływ nauczycieli z zawodu, powiedziała wiceszefowa M E N-u Katarzyna Lubnauer podczas konferencji w Koninie. Dzięki podwyżkom nauczyciele nie rezygnują z pracy. Tam nie mają wypłat, też nie rezygnują, więc podważam to, że dzięki podwyżkom. Powiedziała też oczywiście, że uczniowie spędzają za dużo czasu w szkole i to nie jest normalne. Tutaj powiedziała, że jeśli weźmiemy pod uwagę, że normalny czas pracy człowieka dorosłego to jest czterdzieści godzin, a potem może odpocząć, a dziecko jeszcze musi do, się czegoś nauczyć na kolejny dzień, to zdajemy sobie sprawę, że to nie jest normalne. Dziecko niecodziennie ma osiem godzin, e, nie ma prac domowych, więc jakby co ma się nauczyć, tak? To jest, no tutaj jest, e, gdybyśmy cofnęli prace domowe, to okej, zgadzam się z tą wypowiedzią. E, I tutaj, i, i tutaj generalnie e, pani, pani Lubnauer zachęciła nauczycieli do korzystania z materiałów metodycznych, które I B E przygotowało, które są pomocne w organizowaniu nauki bez obowiązku prac domowych. No i tutaj podczas konferencji pani Lubnauer zadeklarowała zwiększenie środków na edukację. W dwa tysiące dwudziestym czwartym wyniosły one dwa przecinek trzydzieści trzy P K B, a jeden osiemdziesiąt siedem w roku wcześniejszym. Ale to, że jest za mało, to dalej pokazuje, że powinno być, zresztą dla mnie to powinno być, jeżeli chodzi o edukację, trzy procent P K B. Ja to kiedyś wyliczałem, ja nie pamiętam, jak ja to robiłem, ale wyliczyłem, że trzy procent P K B robi nam edukację. Nie? I tak na fajnym, na fajnym poziomie, z fajnymi ludźmi, z podwyżkami i ze wszystkim. I wtedy możemy oczywiście też zrobić coś takiego jak zwiększenie pensum, bo ludzie będą wiedzieli, za co pracują. Kolejna rzecz to są zmiany w dodatkach dla nauczycieli. I tutaj chodzi o to, że będziemy procentowo mieli stały procent. Czy, czy jest to korzystne? Na pierwszy rzut oka moim zdaniem tak, na kolejny nie, bo jeżeli to jest stałe, nie przewiduje inflacji, nie przewiduje żadnych machnięć, więc finalnie może się okazać, że to będzie taki przekręt, jak niegdyś zrobił jeden z operatorów prądu. Jak prąd szedł do góry i potem miał tanieć, to wykorzystali lęk klientów i się pytali, czy klienci nie chcą zamrozić cen, żeby już nie rosły. I klienci podpisali dwuletnie umowy, płacili dwa razy więcej niż inni, którzy tych umów nie podpisali, tylko za poczucie bezpieczeństwa. Tak samo tutaj uważam, to jest frazes, ponieważ w perspektywie długofalowej to będzie mniej, nie? No tutaj właśnie to jest ten, że więcej znaczy mniej w perspektywie długofalowej, że coś jest stałe. To powinno być uzależnione od najniższych, od inflacji, od średnich i tak dalej i wtedy ok, możemy urealniać. W innym wypadku przy zwiększonej inflacji będzie to spadało. News kolejny, koniec z masowymi nieobecnościami w szkołach. M E N szykuje rewolucyjną zmianę, czyli siedemdziesiąt procent obecności, żeby zaliczyć przedmiot. Gryzie mi się to. <laughs> Gryzie mi się to, słuchajcie, yy, ze wszystkim, bo jest tak, za nieposłanie dziecka do szkoły, okej, rodzice odpowiadają. Zgodnie z przepisami grzywna za nieobecność dziecka w szkole jest nadawana uznaniowo w zależności od skali nieobecności ucznia. Jednorazowa kara za niechodzenie do szkoły może wynieść dziesięć tysięcy złotych, jednorazowa, tak, maksymalnie pięćdziesiąt tysięcy. I w przypadku nieobecności lub braku zapisania sąd rodzinny. To jest, ze wszystkim się zgadzam. Tylko czy serio to jest różnica? Kiedyś byłem chory bardzo mocno i w momencie, kiedy ja byłem chory, nie byłem w szkole chyba trzy miesiące i potem, po, yy, czyli powinienem nie zdać. Natomiast wyciągnąłem wszystkie przedmioty i zdałem, nawet nie najgorzej zdałem, nie? Bo, bo generalnie potem się uczyłem i wydaje mi się, że to chodzi bardziej o tą relację, nie? Że e, to jest jakiś Radek Potras, na którego się powoływałem już niejednokrotnie, bo to było fantastyczne, co powiedział, że w tej sytuacji lepszy jest dostęp, ustalamy zasady z dzieckiem, tak? Bo teraz co, rodzice pojadą na wczasy, a dziecko zostawią w domu, tak? Bo też, nie wiem, ktoś nie dostanie urlopu w wakacje, tak? Jakby ja nie widzę takiego problemu. Może ja jestem dziwny, ale nie widzę. I ostatni news, który bardzo mocno mnie ciekawi. O tym newsie już kiedyś mówiliśmy. Płatny dostęp do e-dzienników wywołał burzę, będą rozmowy. E, chodzi tutaj o dziennik firmy Wulkan i tutaj też już jest prezes U O K I K działa. Po pierwszego listopada rodzice, którzy korzystają z aplikacji EduWulkan, tak mówi bankier, będą musieli wnieść jednorazową opłatę za dostęp do rozszerzonych funkcjonalności. Podstawowe będą bezpłatne i przeglądarkowe i opłata za okres do końca czerwca wynosi od trzydziestu tam trzy złote bez grosza do czterdziestu trzech bez jedenastu groszy i to wywołało komentarze o potrzebie stworzenia dziennika państwowego. Tak, myślę, że dziennik państwowy by rozwiał tą, e, rozwiał to, bądź generalnie zrobić, nie wiem, przepraszam, jest kilka firm, największy jest Librus i Wulkan i zrobić przetarg, czy pogadać, kupić i tyle, jak coś jest. Natomiast posłanka Szumilas, e, która jest przewodniczącą Sejmowej Komisji Edukacji, Nauki i, i, i Młodzieży, e, podkreśliła, że to poprzednicy zaniedbali, czyli PiS i tak dalej, ale to jakby mniejsza z tym. Chodzi generalnie o to, prezes U O K I K prowadzi postępowanie wyjaśniające, Wulkan się tłumaczy, że to nie do końca jest tak, że to wszystko jest prawilnie. Pani z Public Relations, bo Wulkan jakiś pracowałem, tam firma zewnętrzna ogarnia Public Relations Wulkana. Jak chcesz za wygodę, czyli korzystać z telefonu, nie? No wiadomo, że z telefonu ludzie korzystają, no bo to mamy przy sobie, to wiadomości push i tak dalej, bardzo fajnie, bardzo fajnie się dzieje. Tam jest dzienniczek Wulkan i Edu Wulkan i to są dwa różne rozwiązania. Pani mówi, że dziennik Wulkan jest narzędziem używanym przez szkoły do prowadzenia dokumentacji procesu nauczania.
Dziennik Wulkan jest w pełni responsywny, to znaczy, że rodzice uczniowie mogą z niego wygodnie korzystać nie tylko na komputerach, ale i smartfonach. Natomiast Edu Wulkan, opcjonalna platforma płatna, tam jest do takiej wymiany informacji. To ja pamiętam to, jak kiedyś pracowałem w firmie Wulkan, e, współpracowałem, bo ja byłem B dwa B, to tam były, były prace, natomiast e, no niech pieniądz przemówi, tak? No nie czarujmy się, słuchajcie, jeżeli mamy trzydzieści dwa do czterdziestu dwóch, czyli zaokrąglijmy sobie trzydzieści siedem złotych, tak? To jeżeli mamy rodziców, dzieci, tak? W szko-, w Polsce mamy, zobaczmy sobie, e, ilu uczniów jest w Polsce. Młodzieży, dorosłych w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym w szkołach każdego typu kształciło się no prawie pięć, pięć milionów ludzi. Więc jeżeli teraz sobie zrobimy prostą rzecz, tak? I teraz czekajcie, zrobimy sobie tak, taką rzecz. Mamy, ile warty jest rynek. Ja może źle liczę, ale je zaokrąglimy. pięć milionów, tak, pięć milionów, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jest uczniów, no to nawet zrobimy, że jeden rodzic, jeden rodzic ma dzienniczek i Wulkan ma około pięćdziesiąt procent. To jest takie bardzo ogólne, tak? No to mamy dwa i pół miliona uczniów, no to weźmy sobie, że nie wiem, milion trzysta, milion trzysta osób kupi taki dziennik za jakieś trzydzieści osiem złotych. To nam wychodzi, słuchajcie, pieniędzy, tu mamy trzy, tu mamy trzy, prawie pięćdziesiąt milionów złotych. No to dlatego być może to powstało, tak? I to nie, że zakładamy, że nie wszyscy wykupili dostęp i uśredniliśmy, no to mamy tam koło pięciu, pięciu baniek e, wartości. No to to już jest gra warta świeczki, można się nawet z U O K I K-iem pospinać. Czy to ma sens? No zobaczymy, zobaczymy, co powie U O K I K. Mnie to bardzo mocno ciekawi, bo ja nie lubię dzienników elektronicznych, nie? Moje dziecko ma, ja nie mam dostępu, nie wykupiłem dostępu. Ja mam tak, że dziecko mówi mi, co dostało i tak dalej i mi to jest w zupełności wy-, wystarczające. Natomiast po pięćdziesiąt milionów fajnie się, po pięć milionów fajnie się schylić, nie? Więc to jest e, rzecz dość, dość niebotyczna, bo to jest przypływ, tak, przypływ gotówki. O ile dobrze policzyłem tam, bo teraz już skasowałem kalkulator, nie wiem ile będzie. Możecie sobie przeliczyć, napisać mi w komentarzu, ile wam wyszło, ile ten rynek jest mniej więcej wart. Słuchajcie, tyle, tyle z mojej strony, też to, co było na rolce na TikToku. Jeżeli chcecie e, odnośnie standardów otrzymać arkusz do kontroli, samokontroli <laughs> standardów w waszej placówce, odezwijcie się, a wyślę wam takie coś mailem mojego autorstwa. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem. Pamiętajcie, pytania do kuratorów, do ministerstwa, piszcie do mnie. Ja to wszystko zbiorę i będę z nimi to ogarniał, będę się umawiał na spotkania i będziemy rozmawiali. Także trzymajcie się, do zobaczenia.